Wiesław Falko Fałkowski. Krótki opis procesu tworzenia. Kiedy szukam pomysłu, przychodzi niespodziewanie. Łasi się do mojego boku, mruczy cicho, jak kot na piecu. Kiedy zaczynam pisać, gładzi delikatnie moją dłoń. Szepce cicho do ucha, mruży oczy. Kiedy kończę pisać, patrzy łapczywie na słowa, potem pożera szybko wszystkie napisane litery. Pożeracz moich wierszy. Pozostaje pusta kartka. Dzięki Bogu. Czytał Bogdan Dmowski.